Mieszkańcy ulicy Gazowej rozpoczynają nowy dzień. Zobaczmy, co u nich słychać. Dzień dobry, Tadeuszu. W sobotę do pani Heleny przychodzą wnuki. Zakupy zrobione. Tylko jak wnieść te ciężkie torby na górę? Na pana Tadeusza zawsze można liczyć. O, jest nasza przyszła gwiazda reprezentacji. Coś dzisiaj nie w humorze. Widzę, że Fafik cię uwielbia. Tadeuszu, chcesz nam coś pokazać? Znalazłeś sposób, jak zaoszczędzić na rachunkach za gaz? To chyba mi się nie spodoba. Tadeuszu, proszę przestań.
Mm.
Tam płynie gaz. Pani Heleno, niech pani zareaguje. Tadeusz naraża was na niebezpieczeństwo.
Mm.
Tadeusz zaraz doprowadzi do tra... Nielegalny pobór gazu to zagrożenie dla ciebie i twoich bliskich. Tadeuszu, to się źle skończy. Zaraz to wszystko wybuchnie.
Nielegalnego poboru gazu.
Zareaguj. Zadzwoń. Napisz.